You only see what your eyes wanna see. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. You're so consumed with how much you get. You waste your time with hate and regret. You're broken when your heart's not open. Ooh, if I could melt your heart, ooh, we'd never be apart. Give yourself to me. You are lucky. Life is a bird, she needs to fly. Let all the hurt inside of you die. You're frozen when your heart's not open. If I could melt your heart, oh, we'd never be apart. No, give yourself to me.
Krystian Ochman. Krystian, król Krystian.
Król Krystian, król lodowej krainy. Chłopak drży, dajcie mu jakieś ciepłe słowo. A panowie, bardzo proszę, Thompson i Baron.
Ja cię, Krystian, rozszyfrowałem. Twoje nazwisko, ty jesteś człowiekiem od ochów. Za jakiś czas będziesz się nazywał Achman, bo też będziesz od ochów i achów. Ponieważ... Och człowieku, och człowieku, och człowieku.
Dobrze to wymyśliłeś. Ach, ach, ach.
Krystian, no twoje miejsce w tym finale, tak wydaje mi się, że już od, od etapów blind było obstawione przez ciebie. Jesteś tak oryginalny, że nadajesz jakość tej edycji swoją unikatowością śpiewania i życzę ci, żebyś taki pozostał i żebyś miał taką muzykę, która gra ci w sercu i żebyś dzielił się z nią światem. Brawo.
Thompson cię przejrzał, mimo że to Baron ma trzecie oko dzisiaj, ale ja myślę, że oni działają synchronicznie.
I see you and I see you.
Edyta nie potrzebowała trzeciego oka, żeby cię przejrzeć.
Krystian, ja chcę powiedzieć tylko jedno. Bardzo ci dziękuję, że zgłosiłeś się do tego programu. Bardzo ci dziękuję. Jesteś przykładem na to, że wszystko jest możliwe. To, co niemożliwe, staje się możliwe przy tobie. Śpiewasz przepięknie, masz tak naturalną osobowość sceniczną, że po prostu zatracam się w muzyce, jak śpiewasz. Po prostu wchodzę z tobą we wszystkie twoje dźwięki. Nie zastanawiam się nad tym, że to jest... Nie, nie analizuję. Po prostu wciągasz mnie ze sobą pod wodę w taki piękny sposób. To jest coś niebywałego, naprawdę.
Boże drogi, najpierw wyrwał serce, teraz wciąga pod wodę. Edyta, czy ty jesteś ubezpieczona? Kochany, bardzo, bardzo ci dziękuję. Leć na backstage, odpoczywaj. Jeżeli w państwa domach dały się teraz też słyszeć achy i ochy pod wpływem tego występu, Krystian czeka na es em esy o treści trzy pod siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt.